Witamy pana bardzo serdecznie i zapraszamy na wykład.
Hello.
Czy nas słychać?
Hello, my name is Ovidiu. Yes.
Tak, słyszę. Dzień dobry.
Hello, my name is Ovidiu Craiu. I'm PhD and beekeeper, and I'm part of the DULCOFRUCT Research and Development team.
Nazywam się Ovidiu Craiu. Mam tytuł doktora, jestem pszczelarzem i jestem członkiem zespołu do spraw rozwoju.
I will start this presentation, and my colleague, PhD Daniel Popovici, will continue.
Rozpocznę tę prezentację, natomiast mój kolega doktor Daniel Popovici będzie kontynuował.
We are DULCOFRUCT. We named our presentation To Be or Not to Be, the Secret of Bee Nutrition.
I jesteśmy z firmy DULCOFRUCT.
Next slide, please.
Przedstawimy prezentację pod tytułem Bzyć albo nie bzyć. Sekrety karmienia pszczół.
Our presentation will be about three main issues.
Nasza prezentacja będzie dotyczyła trzech głównych tematów.
The first is about protein bee feeding importance.
Pierwszy temat to jest znaczenie karmienia pszczół białkiem.
Second is a presentation about our product, Super Protein Patty, and finally, my colleague will present our exclusive bee feeding experiment, which confirmed the sustainability of DULCOFRUCT protein feeding.
Druga część prezentacji będzie dotyczyła naszego produktu, czyli ciasta wysokobiałkowego, a później mój kolega opowie o eksperymencie dotyczącym
Next slide, please.
karmienia pszczół jednym produktem.
We think every beekeeper should consider those four principles of protein bee feeding: why to feed, when to feed, what to feed, and how to feed.
Każdy pszczelarz według nas powinien wziąć pod uwagę te cztery zasady karmienia białkiem. Czemu, kiedy, jak i czym.
Slide 4, please.
Proszę o kolejny slajd.
Why to feed protein?
Czemu podawać białko?
Unlike the other animals exploited by humans in agriculture, bees collect their own food, which they process, preserve, and store in order for the whole family to survive.
Tak jak w przypadku innych zwierząt wykorzystywanych przez człowieka w rolnictwie, pszczoły potrzebują różnych źródeł energii i substancji odżywczych.
The bee families bases its experience on two types of food. First, energy food made up of nectar, honey, pollen lipids, and second, protein food made up of bee bread and pollen.
Generalnie polegają one na dwóch rodzajach pożywienia. Przede wszystkim energia, nektar, miód, pyłki, a następnie białka z pyłku i pierzgy.
In the absence of one or both type of food, the entire family regresses. Both types of food have a synergistic action, their role being to ensure the survival of the bee family.
Bez odpowiednich składników odżywczych z obu tych grup rodziny słabną. Oba źródła składników odżywczych wspierają siłę pszczół i ich rodzin.
With the development of commercial beekeeping, the survival goal of the bee family was replaced by achieving performance and maximizing the production of honey, pollen, bee bread, wax, propolis, royal jelly, and venom.
Bez tych dwóch składników odżywczych pszczoły nie są w stanie funkcjonować, natomiast aktualnie w komercyjnym pszczelarstwie maksymalizuje się pozysk produktu od pszczół.
For this purpose, a number of substitutes were used, the role of which we'll see during this presentation.
Aby zmaksymalizować pozyskiwane produkty od pszczół, zastosowano różne produkty do dokarmiania.
The presence of protein food is absolutely mandatory when the bee family begins to raise brood.
Obecność odżywek białkowych, źródeł białka jest niezbędna w momencie, kiedy rodzina pszczela zaczyna odchowywać czerw.
In the absence of protein food, the bee family slows down its development and the family immunity and vitality decrease.
Bez tego rodzina osłabnie i spadnie jej przeżywalność.
The bee family is no longer For ensuring a significant production of honey and other byproducts.
Bez odpowiedniego pożywienia rodzina nie jest w stanie produkować miodu i innych produktów pszczelich.
In situations where there is a low protein intake, it can lead as appropriate to the reduction of amount of brood raised by the bee family or even refusal to raise brood, cannibalization of brood, expulsion of drones, and alternatively the development of factors conducive to the development of specific disease like Nosema, European true brood.
W sytuacji takiej, gdzie mamy do czynienia z niską podażą białka, skutkuje to zmniejszeniem ilości czerwiu odchowanego przez rodzinę, bądź wręcz odmowy odchowania czerwu. Pojawia się czerw trutowy oraz pojawiają się różne inne problemy rozwojowe oraz choroby typu zgnilec europejski, nosema itd.
Pollen is the primary source of bee protein. At the bee family level, there are two methods of storing protein.
Białko jest głównym źródłem białka.
By consuming pollen, the bee stores protein necessary for the bee family at the level of the fat body and structural proteins.
Białko można przechowywać na dwa sposoby. Z jednej strony pszczoły przechowują białko w obrębie swojego ciała tłuszczowego.
This is first mechanism of protein storage in the bee family. According to Dr.
I to jest metoda przechowania białka w obrębie rodziny.
Daniel Popovici here, this fat body can represent up to 65% of body's body weight.
Według doktora Popowicza ciało tłuszczowe może odpowiadać za aż 65% masy ciała pszczoły.
The second mechanism of protein storage is through the processing of excess pollen.
Drugi mechanizm magazynowania białka to przetwarzanie nadmiarowego pyłku.
It is stuffed by bees in combs. The condition of temperature, humidity, as well as the presence of lactic bacteria in the hive lead to the transformation of pollen into a secondary source of protein, the bee breed.
Wykonują to pszczoły w plastrach wosku. W zależności od obecności bakterii, temperatury itd. Dochodzi do przetworzenia pyłku do wtórnego produktu, wtórnego źródła białka.
Slide 5, please.
Slajd kolejny, proszę.
Okay, from case to another, at the level of an apiary, we can encounter two major issues in ensuring a good supply of protein to the bee family.
No dobrze. Jeżeli chodzi o poziom pasieki, możemy tutaj spotkać się z dwoma podstawowymi problemami, jeżeli chodzi o podaż białka dla rodziny pszczelej.
First, lack of pollen, and second, the low biological value of pollen collected by bees.
Przede wszystkim brak pyłku, a po drugie niska wartość biologiczna pyłku, pozbieranego przez pszczoły.
As you can see in the slide, the lack of any nutritive element can be a limit for the entire system.
Jak Państwo widzą na slajdzie, brak odpowiednich wartości odżywczych stanowi problem dla odporności pszczół.
The limits barrel cannot be filled anymore, and the hive will not achieve the performance.
W takiej sytuacji pszczoły z ula nie są w stanie produkować produktów oczekiwanych od nich.
Slide 6.
Kolejny slajd, proszę.
Okay, I will wait. Okay.
Czekam na kolejny slajd.
Why to feed protein?
Czemu podawać białko?
As you can see in the slide image, the bee's life expectancy depends on protein stored in the fat body.
Czemu karmić białkiem? Jak Państwo widzą na slajdzie, przeżywalność pszczoły zależy od białka przechowywanego w ciele tłuszczowym.
A bee with 25 body protein content is just an empty bee, an empty carcass.
Jeżeli dana pszczoła ma raptem 25% białka, stanowi prawie pustą tuszę, ponieważ Te dwie zmienne, ilość pyłku i jego wartość biologiczna, to są rzeczy, które są trudne do kontrolowania przez pszczelarza, dlatego trzeba białko uzupełniać.
Because the key variable, like I said, Pollen quantity and biological value are difficult for beekeeper to control. Supplementation with pollen substitutes is required. Here are 10 reasons why protein supplements should be used both during the active period and during the rest period.
Tutaj widzą Państwo przyczyny, dla których należy suplementować białko zarówno podczas sezonu, jak i podczas sezonu odpoczynku.
First, the crude protein in the supplement support the activity of growing the brood in periods without harvesting.
Przede wszystkim białko surowe w suplementach sprzyja rozwojowi czerwiu w komórkach.
The bee family follows its usual course, even if in nature the amount of pollen is not enough or the biological value of the pollen is reduced.
Poza tym rodzina funkcjonuje według swojego mechanizmu, nawet wtedy, swoich rytmów, przepraszam, nawet wtedy, kiedy pyłku w naturze jest mało, bądź kiedy pyłek dostępny z pożytków jest niskiej jakości.
Second, by ensuring a quality protein intake, the activity of queens and nurses is supported, which contributes to reducing the chances of swarming.
Po drugie, jeżeli zapewnimy odpowiednią jakość białka, wówczas matki pszczele i pszczoły odchowujące czerw funkcjonują lepiej, co zmniejsza prawdopodobieństwo wyrojenia się.
Third, pollen from nature can be a source of profit for the beekeeper. The pollen collection by the beekeeper must be compensating by providing protein supplements.
Zbieranie pyłku, pobieranie pyłku przez pszczelarza oczywiście trzeba skompensować, podając suplement białka.
Four, protein in protein supplements promotes the development of secretion of hypopharyngeal glands.
Następna przyczyna.
In apiaries which exploit commercial royal jelly is very important to provide substitutes for pollen or brood bread.
Podając dodatkowe suplementy białkowe, unikamy problemów rozwojowych. Szczególnie w tych pasiekach, gdzie pobiera się mleczko pszczele, należy koniecznie uzupełniać białka.
Five, the growth of queens, constant quality in the breeding apiaries cannot be done without the qualitative and quantitative intake of protein.
Poza tym wzrost matek pszczelich i ich odpowiednio wysoka jakość jest niemożliwa do uzyskania bez odpowiedniego poziomu białka.
Six, it is proven that bee family with enough protein quality have been shown to have better immunity and resistance to disease like Nosema or European foot rot and have better yields.
Poza tym udowodniono, że rodzina pszczela o odpowiedniej jakości białka ma lepszą odporność i ich systemy, ich układy immunologiczne działają lepiej.
Seven, a quality protein prolongs the life of the bee, which has an important significance in increasing the productivity of the bee family.
Odporne są na powszechne choroby i produkują więcej miodu. Poza tym odpowiedni poziom białka zwiększa przeżywalność pszczoły, co oczywiście ma przełożenie na produkcyjność rodziny pszczelej.
Eight, provision of pollen supplements can create the opportunity to add in the protein food supplements with a role of supporting the well-being of the family.
Poza tym uzupełnienie białka pozwala na wsparcie dobrostanu rodziny pszczelej.
For example, addition of probiotics or amino acids in protein candies.
Możemy na przykład wraz z ciastem białkowym dołożyć różne aminokwasy czy dodatkowe suplementy.
9, in situation where the bee family collects toxic pollen, the supply of substitutes and their association with the energy food contributes to recovery of the family.
Poza tym dokarmianie ciastem białkowym odpowiednio wysokoenergetycznym pozwalamy złagodzić efekty jakichś zatruć, jeżeli pszczoły przyniosą do ula
And finally, despite stereotypical ideas, the nature cannot be replaced. A study published in Journal of Apicultural Science found that many protein candy formulas are more effective than natural pollen.
zainfekowane toksynami pyłek. Poza tym naukowcy stwierdzili, że jeżeli chodzi o ciasta białkowe, są one często skuteczniejsze niż naturalny pyłek.
Next slide.
Następny slajd, proszę.
When To feed the protein.
Kiedy podawać źródła białka?
Must beekeeper use protein supplements during periods when they want to increase the area of the brood?
Suplementować białko należy w tych okresach wtedy, kiedy pszczoły zajmują się odchowaniem czerwiu.
The most common protein administrations are at the beginning of brood growth activity and at the end of the activity season.
Najlepiej podawać suplementy białkowe na początku właśnie odchowywania czerwiu i pod koniec tego sezonu.
These periods have become axiomatic in the terms of supplemental protein feeding, but isn't it necessary to give protein even during harvest period?
W tym momencie to jest aksjomat, jeżeli chodzi o suplementację białka dla pszczół. Natomiast wiemy, że białko też trzeba podawać nawet wtedy, kiedy zbieramy miód.
Here are some situations in which supplemental protein feeding should be done.
Tutaj mamy niektóre sytuacje, w których trzeba uzupełniać białko.
First, it is necessary to give pollen supplements to bee families when an intensification of breeding activity of the brood is desired.
Przede wszystkim trzeba uzupełniać białko w przypadku rodzin wtedy, kiedy się one rozmnażają intensywnie.
When families are moved to pastoral in monoculture, for example, sunflower, lavender, buckwheat, eucalyptus, acacia, the poor quality of pollen can be compensated by the administration of protein supplements.
Wtedy, kiedy rodziny pszczele mają dostęp do pożytków w monokulturach, na przykład robinia akacjowa, czy słonecznik, czy eukaliptus, mają wtedy problem z pyłkiem niskiej jakości i tutaj trzeba złagodzić ten problem, podając dodatkowe źródła białka.
This was second. Third, during the period when pollen is collected, it is necessary to restore the protein stock at the family level.
Poza tym w okresie, kiedy pobierany jest pyłek, trzeba uzupełnić zapasy białka w rodzinie pszczelej.
Fourth, special care is needed for fall protein.
Po czwarte,
The formation of the bees fat body is very important during this period.
należy również zwracać uwagę na odpowiednią jakość i siłę rodziny pszczelej przed przezimowaniem i to również możemy regulować, podając suplementy białkowe.
The success of quality of a quality winter is also ensured by the administration of protein supplements. In periods of capricious weather, when the bee cannot go out harvest, as well as disaster areas, it is necessary to give pollen substitutes.
Poza tym w okresach trudnej pogody, gdzie pszczoły nie mogą wykonywać lotów, zbierać nektar i pyłek, czy też wtedy, kiedy doszło do jakichś katastrof klimatycznych, warto uzupełniać pyłek.
Six, if you want to raise quality breeders like queens, drones, it is imperative to feed with pollen substitutes.
Poza tym, jeżeli chcemy mieć odpowiedniej jakości pszczoły zajmujące się rozrodem, typu matki i trutnie, trzeba również uzupełniać, podawać suplementy.
And finally, the exploitation of some byproducts of the bee family, such as royal jelly, wax, venom, requires an increase in the quantity and quality of the protein food in the hive.
Poza tym, jeżeli pobieramy jad pszczeli, mleczko pszczele czy inne produkty pszczele, to koniecznie wymaga uzupełniania składników odżywczych.
Now, I start to my colleague, Daniel Popovici, to explain what to feed and how to feed.
Teraz przekażę mikrofon mojemu koledze Danielowi Popowiczowi, który wyjaśni, jak karmić i czym.
Hello.
Dzień dobry.
Wait. Okay. Hello, I am Daniel Popovici, and the alternative proposed the DULCOFRUCT team is a last generation of substitute for pollen given in the form of solid feeds.
Dzień dobry, nazywam się Daniel Popowicz I chcę powiedzieć o alternatywie proponowanej przez zespół DULCOFRUCT. To jest substytut pyłku podawany w postaci ciasta.
Super protein patty for the hot season. It has a biodegradable packaging and move please the slide.
Jeżeli podajemy go w sezonie gorącym, następny slajd proszę.
The next slide, please.
Sprawdza się on znakomicie w warunkach wysokich temperatur.
So super protein patty has a biodegradable packaging and is given directly on top of the frames.
Wysokobiałkowe ciasto DULCOFRUCT, tak jak mówiłem, ma biodegradowalne opakowanie.
The bees destroy and remove the biodegradable paper. It is good to have brood or a source of carbohydrates from harvesting or feeding.
Nakładamy go bezpośrednio na górne belki ramek. Stanowi on znakomite źródło węglowodanów.
Otherwise, the patty may tend to dry out. This is for the hot season, and the candy super protein in the cold season.
Trzeba jednakowoż uważać, jak je podajemy podczas sezonu gorącego, podczas wysokich temperatur, żeby ciasto nie wyschło.
Cut the foil and place it on top of the frame. It is well consumed by bees and has good results.
Nasze ciasto nakłada się na górne belki ramek, jak mówiłem, jest szybko zjadane przez pszczoły ze znakomitymi wynikami.
We do not agree the administration of pollen substitute in powder form outside the hives for the reason written below.
Poza tym można
It is possible that bee family may not have enough bees harvesting.
nie zalecamy podawania białka w proszku poza pszczołami, ponieważ
There may not be favorable weather condition for harvesting, and protein reaches in the honeycombs, not in the digestive tract of nurses.
może się okazać, że w danym czasie niewystarczająca liczba pszczół pozyska, zbierze to białko.
Both the pollen that has become bee bread and the substitute that has reached the honeycombs after 4 days from harvest are avoided by nurses.
Poza tym takie białko niekoniecznie dostanie się do plastrów w
Their nutritional value decreases through fermentation, and they can even become toxic through microbial alteration.
przewodzie pokarmowym pszczół odchowujących czerw. Może wręcz ono stać się toksyczne poprzez wpływ drobnoustrojów, które zmienią jego skład.
The next slide, please.
Kolejny slajd poproszę.
That is how both products looks like for cold and hot season.
Tutaj widzą Państwo, jak wygląda ten produkt. Produkt dla temperatur wysokich i niskich.
On the next slide, please.
Na kolejnym slajdzie
Super protein patty benefits.
widzą Państwo korzyści z podawania naszego wysokobiałkowego ciasta w temperaturach wysokich, ponieważ jego strawność jest bardzo dobra, nawet jeszcze lepsza niż strawność pyłku, ponieważ spożywanie tego ciasta wysokobiałkowego jest szybkie i daje spektakularne wyniki.
It is for hot season because the digestibility is extraordinarily good, even better than pollen digestibility. The consumption of super protein patty is fast and the effects are just right spectacular. Like other patties, if a honey harvest begins while it exists in the hive, the honey will be not adulterated.
Poza tym
It even protects the bees and increases their lifespan.
skład tego ciasta jest bezpieczny, jeżeli chodzi o miód później pozyskiwany, nie wpływa on na skład miodu.
Along with super protein candy, they are the only food that reduces the varroa population.
Poza tym udowodniono, że jest to jedyne ciasto, jedyne źródło dodatkowego pokarmu, który zmniejsza infestację Varroa destructor, dręczem pszczelim.
Volatile oils in the composition, in addition to protecting the bees' gut, also fights the varroa mite. It has biodegradable packaging. It does not generate plastic waste.
Ma ono biodegradowalne opakowanie, nie generuje odpadów plastikowych z tworzyw sztucznych i nie topi się na ramkach, niezależnie od tego, jak wysoka jest temperatura.
It doesn't burn on frames, no matter how hot it is outside. Next slide, please.
Kolejny slajd poproszę.
Super protein patty recommendations to use.
Ciasto wysokobiałkowe stosowane jest w następujących sytuacjach.
The first is for invigorating bee families, regardless of honey flora abundance or weather conditions, and developing those who do not have sufficient harvesting.
Przede wszystkim dla celu ożywienia i wzmocnienia rodzin pszczelich, niezależnie od dostępności pożytków i pogody. Poza tym pozwala ono na rozwinięcie rodzin, które mają niewystarczający dostęp do pożytków.
In area with small amount of pollen or poor pollen quality.
Wtedy, kiedy mamy do czynienia z niewielką ilością pyłku w pożytkach, bądź kiedy pyłek jest słabej jakości.
And the another is it is used for production of biological material, queens, drones, bees for the founding of new colonies, and then the development of new colonies.
Poza tym stosowany jest do celu wzmocnienia rodziny, rozmnożenia rodziny i
And the another is it is very good for preparing the winter generation, for which it supports the development of fat body and the increase of winter resistance.
tworzenia odkładów. Poza tym pomaga w przygotowaniu pszczół do przezimowania, zwiększa ich przeżywalność przezimowania, zwiększając ich objętość ciała tłuszczowego.
Next slide, please. These products were tested under extreme non-harvesting conditions in the following experiment, exclusive feeding experiment from the 5th of April to 5th of June, three complete generations of brood, not maximum two generations as was mentioned living in the old books.
Ten produkt został przetestowany w dość ekstremalnych warunkach, warunkach przy braku dostępności pożytków. To był taki eksperyment, doświadczenie, które przeprowadziliśmy, gdzie mieliśmy do czynienia z trzema pokoleniami czerwiu,
The area was completely free of nectar.
które zostały umiejscowione w obszarze absolutnie pozbawionym nektaru.
The bees were fed with super protein patty, only super protein and Apitotal.
Pszczoły były karmione tylko i wyłącznie naszym produktem, naszym ciastem wysokobiałkowym.
Next slide, please.
Następny slajd, proszę.
This is what the field life looks like.
Tak wyglądały te pola, gdzie umiejscowiliśmy ule.
Only growing herbicides, well herbicides sown fields, 10 kilometers to the nearest source of harvest.
Bardzo intensywnie rolnicza okolica z herbicydami, 10 km w jedną stronę, żeby dostać się do jakiegokolwiek pożytku.
Next slide, please. In this experiment was proven that even in shorter or longer periods with extreme conditions of natural climatic accidents or desert conditions or environmental destroyed by human activities, especially industrial agriculture, but also other activities, without environmental sources of harvest, bees, a species so related to nature, can really not only survive, but also thrive biologically if they are given artificial access to this type of food.
W tym doświadczeniu udowodniono, że i zarówno krótko, jak i długoterminowo w ekstremalnych warunkach, wtedy kiedy mamy do czynienia z suszą bądź innymi ekstremalnymi wydarzeniami, bądź jeżeli mamy do czynienia ze środowiskiem zniszczonym przez człowieka, szczególnie przez przemysłowe rolnictwo, ale też inne czynności, aktywności człowieka, nasze ciasto zastępuje pokarm. W przeciwnym razie pszczoły nie są w stanie przeżyć. Natomiast po podaniu naszego wysokobiałkowego ciasta nie dość, że są w stanie przeżyć, to jeszcze funkcjonują znakomicie na tym pokarmie.
Next slide, please. In the 61 experimental days, the bees went an initial 15,000 individuals from primary to about 80,000 individuals per colony.
Podczas 61 dni eksperymentów kolonie zwiększyły liczebność z 15 tysięcy osobników do 80 tysięcy osobników na rodzinę.
I'm sorry that the original images were omitted when was edited this presentation.
Bardzo
The volume of The hives has gone from 6 frames to 35 frames, consisting of 3.5 hive bodies, some real towers, all by exclusive feeding with protein products and DULCOFRUCT syrup.
Mi przykro, że tutaj nie mam jednego zdjęcia, które pokazuje zwiększenie się liczby ramek z 6 do 35. Poza tym zwiększył się też udział ciała tłuszczowego u pszczół, tylko i wyłącznie dzięki właśnie dokarmianiu ciastem wysokobiałkowym.
Next slide, please. Based on this protein food, the amount of brood raised is normally characteristic of strong families.
W oparciu o to źródło białka liczebność czerwiu odchowywanego sięgnęła wartości typowe dla normalnych, silnych rodzin.
The population has grown unusually large, which indicates a longevity of bees.
Populacja zwiększyła się bardzo dużo, co zwiększa przeżywalność pszczół.
The photo with the brood frame is original, and the unique aspect was the complete absence of any kind of bee breed from the nest of the colony.
Tutaj widzą Państwo czerw i widzimy absolutny brak jakichkolwiek
Bee bread, excuse me.
martwiących objawów, niepokojących objawów.
Protein feeding was done only from artificial feed.
Przypominam, że te pszczoły karmione były tylko i wyłącznie za pomocą naszego ciasta.
Next slide, please.
Tylko i wyłącznie były dokarmiane, nie miały naturalnych źródeł pożywienia.
The very good quality of product was confirmed by the health of the bees, the very good population of the hives, including the development of swarming instinct, all discarded from
Znakomita jakość tego produktu została również potwierdzona poprzez weryfikację stanu zdrowotności pszczół. Populacje pszczół w ulach były zdrowe, ograniczone były tendencje do rojenia się.
the 6 frames of adult bees without brood and without access to nectar or pollen.
Przypominam, że to były pszczoły, które nie miały dostępu do nektaru ani innych źródeł pyłku.
Next slide, please. You can follow us on these addresses and have a nice winter.
Można się z nami skontaktować pod tymi adresami. Dziękuję bardzo i
I finish my speech.
życzę niniejszym udanej reszty konferencji. To jest koniec mojej prezentacji.
Bardzo dziękujemy za wykład sponsorowany. Bardzo dziękujemy panom, że byliście naszymi gośćmi i wzięliście udział w naszej konferencji. Dziękujemy jeszcze raz. Do usłyszenia.